Czy pan Krzysztof przyjąłby honorowe oby- obywatelstwo miasta Knurowa oraz udzieliłby zgody na swój wizerunek w herbie miasta?
Nie, ja nie, nie wiem, gdzie to miasto nawet.
Ale jest takie miasto.
Jest?
Jest. Jest na sto procent.
Ja pierwsze słyszę.
Jest.
Naprawdę pierwsze słyszę.
Jest na bank.
Ech. No.
Czy udzieliłbyś zgody na swój wizerunek w herbie miasta?
Nie.
Nie, tak? Pytania do Wojtka teraz. Yy, pierwsze pytanie, bo tu będą trzy pytania. Jak w więzieniu traktuje się takich konfidentów jak Krzysztof K. Borodo?
Precz z takimi ludźmi.
Mogę ci się wtrącić?
Tak?
E, ja nie jestem konfidentem, tylko normalnie za, zawiadają wasze bzdury, wasze pisanie na mnie, waszą mękę. Waszą, nie mękę, ale e, nie biczowanie. E, e, że ja prze, muszę was, wasze dźwigać krzyż Boży na swoim ramieniu, plecach, tak jak Pan Jezus dźwigał, tak samo ja dźwigam.
Obiczowanie. Widziałeś, że będzie dzisiaj robił te krzyż? Będziesz robił krzyż.
I proszę mnie nie wyzywać knurem, bo wy same jesteście knury i nie umiecie nic zrobić.